Siemano. Tego Visteona będę klonował, co był po zalaniu. Jest już drugi. Zawsze to robiłem w trybie boot, czyli trzeba sobie dwa rezystory tutaj podłączyć stułomowe. Można też tutaj te y, przewody bootowalne, ale bez sensu moim zdaniem. No problem jest taki, że trzeba otworzyć, nie? Bardzo bym nie chciał otwierać go, tego drugiego. Wiadomo, potem trzeba kleić na szczelnie. Nie wiem, nie wiem. Jest tam niby w Foxflashu jest tryb, że niby przez O B D czyta. Nie wiem, czy jak to na stole podłączę, tak jak no złącze O B D podłączę, to czy to mi się tu odczyta? Czy to tryb O B D w ogóle działa? Nie wiem. Zrobię tak. Tego sobie odczytam w trybie boot, bo on już jest, on już jest i tak otwarty. A potem spróbuję w trybie O B D. Po prostu tutaj podłączę gniazdko O B D i spróbuję odczytać. Jak nie, to potem jeszcze na samochodzie spróbuję. Samochód jest niedaleko, to można, można kombinować. Dobra. Rozkładam się ze sprzętem. Podłączam co trzeba i, i czytamy. Znalazłem sobie nawet takie wtyczki pasujące, że mógłbym sobie zrobić taki kabel typowo już wpinany tutaj. Ale nie wiem, czy tego... Już takie dość starszawe auto, samochody. Chociaż dość popularne. No nie wiem, może i sobie zrobię. Hmm, jak to tutaj teraz zrobić? Straszny się tu zrobił nieład. Dobra, tutaj jest połączenie. Fox Flash. No i tutaj mam właśnie niby po, po O B D, w trybie O B D jest Visteon D C U sto dwa, ale my sobie Toolbota S T dziesięć. Nie wiem, czy to po linii K, czy po K nie. Nie mam pojęcia. Aha, zasilanie bym sobie jeszcze musiał zapiąć. dwanaście voltów. Jest. I Get I D. Wybierzmy sobie, to będzie chyba po kanie. Ok. Zasilanko. Get I D.
No nie działa. Ja to już wcześniej czytałem, tylko czym innym. Galeto chyba. Teraz mam tego Fox Flasha. Hm. No nie chciało to iść. Musiałem wybrać opcję R X T X. To jest z takim podłączonym tranzystorem. Tutaj jest P N P dwa N trzy dziewięć zero sześć. Oczywiście nie mam takiego. Dałem zwykły nasz, dałem taki zwykły B C pięćset pięćdziesiąt siedem, bo to jest P N P. Tylko że ma odwrotnie wyprowadzenie. No i tak go tutaj podpiąłem. No i dopiero się to tutaj skomunikowało. Get I D. Także po O B D to chyba nie pójdzie w ogóle. Dobra, klikam sobie odczyt. Zapiszę sobie to gdzieś na pilpucie D C U sto dwa. D C U sto dwa. Zapiszmy sobie to O R I. Zapisz. Czyli co? No będę musiał tamten otworzyć. Dobra, odczytuję się. No trochę długo to odczytuję. Martechem się bawiłem ostatnio, to bardzo szybko to czytał. W ostateczności jakby mi to tutaj nie poszło, no to bym Martechem zrobił, nie? Dziwne, bo ja to robiłem i nie pamiętam, jak ja to robiłem. Czy ja to robiłem właśnie tak? Czy tak jak wcześniej próbowałem? Nie wiem. Tak czy inaczej spróbuję to po złączu. Dobra, mam to przez O B D, Car O B D, przez Fiata, nie? Chyba że przez Citroena będzie. Citroen Jumper. Jest Jumper. Diesel jest Visteon. No co, zobaczymy. Get I D. Ale widzę, że nie ma tutaj odczytu plików, czyli można tylko wgrać. To nic, to by mi nawet też pasowało. Jakby się tylko chciało zrobić. Jak nie pójdzie, to spróbuję tam na samochodzie zapiąć i zrobić to przez złącze w samochodzie. Niestety jakiś error wyskoczył. Fajnie by było, żeby się to dało wrzucić. Nie musiałem rozbierać tego nowawego. Jest, podłączyłem jeszcze jeden plus i wyskoczyło mi tutaj fajnie wszystko. Tak chyba zrobimy. Weźmiemy tego O R I. Otwórz.
Nie, no przecież nie na tym sterowniku. Dobra, przepnę sterowniki, zapnę ten nowy. Dobra, mam zapięty ten nowy po O B D. Otworzę sobie, aha, najpierw get I D sobie wezmę. No jest. Otwórz plik. O R I. No i co? Wrzuć. Ciekawe, czy się wrzuci. No minus jest taki, że nie będziemy mieli backupa z tego nowego, ale no. Tu jest tylko sam, sam flash w procesorze, więc to jeden pliczek. Pójdzie czy nie pójdzie? No. Nie ma tak łatwo. Niestety po złączu nie poszło. Ładnie sobie to tutaj wykleiłem i postaram się to ładnie wkleić. Cóż, trzeba będzie się tutaj podlutować tranzystorem. I zgram sobie też backup przy okazji, jak już będę miał taką możliwość. Dobra, mam to już tutaj podłączone tak, jak to ma być. Zobaczmy sobie, jak to tam na laptopie wygląda. Będzie widać w ogóle. Coś tam może będzie widać. Tu mamy O B D. Nie chcemy O B D, bo to nam nie chodziło po O B D. S T dziesięć, R X T X. OK. Załączę zasilanko. Dziwne, bo ten trochę mniej pobiera. Spróbuję to przybliżyć. Ok, teraz to chyba będzie widać. Zasilanie mam, no to get I D. No jest. Odczytam sobie, to będę miał backup. Nowa w. Zapisz. Ok, przeczytało nam. Wyłączamy prąd. Teraz sobie otworzymy O R I. Zapniemy sobie prąd. No i dajemy write. Ciekawe, czy się wrzuci. Powinien. Sumy kontrolnej nie liczę. Ok. Wrzuca się. To dobrze. Tutaj idzie pasek postępu. Niech się wrzuca zatem. No i mamy taki komunikat. Wyłączamy zasilanie. Klikamy OK. No i to by było tyle. No i co? Ogarnięte. Trzeba rezystorki sobie odlutować.
Posprzątać po sobie. Ja to chyba jeszcze lakierem. Lakierem psiknę i dopiero to złożę i pokażę, jak wyszło. Postaram się to zrobić jakoś ładniej, może mi się uda. Ja mam to już posmarowane. Tak się ostatnio nagadałem, że tutaj powinno być drożne, nie? Jest taka naklejka oryginalnie. Mówię, zobaczę pod słońce, czy tu może to jest jakaś mikrosiatka, nie? No nie widać pod słońce, żeby tu jakaś właśnie mikrosiateczka była, więc nie wiem, którędy wyrównuje się ciśnienie w tym sterowniku. No bo tam jest czujnik ciśnienia atmosferycznego. Czyli podejrzewam, że on nie będzie tak do końca szczelny. O, siadło elegancko. Wypchnęło tutaj tą masę. Nadmiar zaraz ściągnę. Ale siada ładnie. Ja tam wyczyściłem tej starej masy, nie? Dość sporo jej tam wyskrobałem. No i dobra. No taka trochę brudna robota. Ale co pan zrobisz? Nic pan nie zrobisz. Teraz to rozmazałem. Będzie, będziesz pan zadowolony. Nic, idę montować, mam nadzieję, że będzie działać. Wszystko zadziałało poprawnie. Stół umyty, bo wiadomo, te sterowniki brudne, bo to w samochodzie pod maską. Robiłem kilka już takich, ale jakiś czas temu. No i robiłem to Galetto, a teraz pierwszy raz robiłem to Foxflashem. No i tak to wyszło. Nie chciało po, po linii K, nie chciało po Kanie. Trzeba było R X, wybrać tą opcję R X T X i dopiero wtedy dał się odczytać i zapisać. Szkoda, że po O B D nie dało się zapisać pliku, bo wtedy nie trzeba by było go otwierać. Na pewno jest jakiś sprzęt, który to robi po O B D. No niestety mój Foxflash nie. To tyle. Na razie, do zaś.